Cześć, z tej strony Łukasz ze sklepu Biegacza w Katowicach. Wkrótce pożegnamy się ze starą lokalizacją i przeniesiemy się na nową. Dlatego dzisiaj zabieram Was w krótką wycieczkę, żeby Wam pokazać, jak macie dotrzeć do naszego nowego sklepu. Włączę sobie zegarek. Voila, biegniemy. A nie, to nie w tym kierunku. Uff, początki są zawsze najtrudniejsze, ale do rzeczy. Nowa miejscówka znajduje się przy ulicy Gawronów sześć w nowym pasażu handlowym. Szyld jest tak duży, że na pewno nas znajdziecie. Jest to dokładnie dwa kilometry od starej lokalizacji przy Kościuszki sześćdziesiąt dwa. Przeliczając to na liczby, dwadzieścia dwie minuty spacerkiem, siedem minut na rowerze i około cztery minuty jazdy samochodem. Oczywiście zgodnie z przepisami. Możecie też do nas przybiec, ale pamiętajcie, jak najszybciej. Po drodze miniecie trzy charakterystyczne punkty, które znajdują się przy ulicy Kościuszki. Pierwszy to stadion A W F u, drugi to nowy basen Brynów, trzeci to wspaniały park Kościuszki, który ciągnie się przez naszą całą trasę. Gdybyście się jednak wybierali do nas z dalszych części Katowic bądź Śląska, albo i nawet Polski, pamiętajcie, że miejscówka zapewnia szybki dojazd z autostrady A cztery, a także z dróg krajowych osiemdziesiąt jeden i osiemdziesiąt sześć. Mamy też coś dla osób poruszających się komunikacją miejską. Jeździsz baną? Nie ma problemu. Dojedziesz do nas liniami numer sześć, czternaście, szesnaście, trzydzieści sześć. Pamiętaj, wysiadasz na przystanku Brynów Gawronów i trzysta metrów w tamtą stronę masz nasz nowy lokal. No chyba że jeździsz autobusem. Nie ma problemu, proszę bardzo. Linia pięćdziesiąt jeden, przystanek Brynów Gawronów jeden bądź dwa i dwieście pięćdziesiąt metrów do naszego salonu.
Z informacji praktycznych. Na koniec została mi wisienka na torcie. Mamy w końcu własny parking i tutaj poczucie frustracji i bezsilności, kiedy na starej lokalizacji szukaliście miejsca parkingowego, właśnie się kończy. Aha, i parking będzie w pełni darmowy. W środku trwają jeszcze prace remontowe, ale już teraz mogę Wam zdradzić, że znajdziecie tam mnóstwo przestrzeni dla siebie, ogromną ilość sprzętu biegowego, a także zespół, który doradzi osobom początkującym, jak i tym zaawansowanym. Teraz już wiecie, jak do nas trafić, więc wypatrujcie informacje o otwarciu naszego sklepu na profilach internetowych, a w dniu otwarcia sklepu wpadnijcie do nas. Czekają na Was miłe niespodzianki. Do zobaczenia. Zanim otworzymy nowy sklep, to trzeba jeszcze popracować w tym starym.